Siemanko, z tej strony Matix, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Jest to kolejny film z Fortnite'a, a dzisiaj standardowo pokażę wam kolejną mapkę na zdobycie dużej ilości expa w jak najszybszym czasie. Do Fortnite'a zawitała już zima, jak widzicie tutaj w lobby mamy już świąteczny klimat, także miejmy nadzieję, że dzisiejsza mapka da nam też taki świąteczny bonus, jakąś dużą ilość expa po prostu, tak na święta jako prezent. Może się uda, nie wiem, sprawdzimy, załadujemy się zaraz na mapkę i zobaczymy, ile expa w dzisiejszym odcinku uda mi się zdobyć. Ale zanim to przypominam wam o moim kodzie w sklepie z przedmiotami, czyli moim kodzie Matix przez 2x na końcu. Jeżeli coś z moim kodem zakupicie, standardowo możecie zrobić zrzut ekranu i wrzucić na mój serwer Discord. Link do mojego Discorda jest w opisie pod tym filmem, a jeżeli takowego screena tam właśnie wrzucicie, to otrzymacie ode mnie wyjątkową rangę wspierającego. Także was to nic nie kosztuje, mi pomaga, a przy okazji wy możecie zdobyć sobie jakieś tam dodatkowe bonusy ode mnie. Także zachęcam do wspierania mojego kanału kodem, przypominam, Matix przez 2x na końcu. No a teraz już przechodzimy do mapki z dzisiejszego odcinka. Wchodzimy sobie tutaj w lupkę, wyszukujemy mapy. Kod mapy z dzisiejszego odcinka to 3229 myślnik 8227 myślnik 9658. Klikamy Enter. Mamy taką mapkę. Klikamy. Bierzemy opcję wyspy, bierzemy sobie prywatną. Tutaj drużynę nie musimy zmieniać. Klikamy wybierz. Graj. Ładujemy się na mapę, a ja za chwilę pokażę wam, gdzie ukryte na tej mapie są wszystkie przyciski. Widzimy się za chwilę. Ok, kiedy już załadujemy się na mapkę, tutaj jak widzicie mamy dużo różnych broni do wyboru, mamy różne tryby, ale nas to nie interesuje, idziemy sobie tutaj według tych strzałek, schodzimy sobie tutaj na dół na mapę. Tutaj udajemy się do lewej strony, do tego matchmakingu. Musimy go aktywować, także bierzemy sobie tutaj przycisk interakcji. Opcje wyspy też mogą być prywatne. Jak widzicie, ta mapa daje nam expa, dlatego musimy się na nią załadować, ponieważ mapa, którą wam pokazałem na początku, nie daje expa, ten exp zostanie zablokowany, ale wchodząc na nią mamy możliwość przejścia właśnie do tej mapy. Oczywiście wydaje mi się, że można by było do niej przejść bezpośrednio, ale no zrobimy to w ten sposób, trochę naokoło. Także no wchodzimy na nią po prostu i na niej już powinniśmy sobie na spokojnie tego expa móc zdobywać. Także klikamy wybierz. No i teraz powinniśmy się na tą mapę ładować. Tak, trzeba jeszcze raz wziąć przycisk interakcji. No i teraz jak widzicie matchmaking się już ładuje. Także no poczekamy chwilę. No i powinniśmy się zaraz załadować. Wziąłem jeszcze raz, teraz wszystko się działa. Musicie mieć, tak jak ja to napisane, łączenie z usługą, oczekiwanie i przygotowywanie zawartości. Wtedy wszystko się poprawnie załadowało, a wy zostaniecie przeniesieni na mapę. Ładuje mi się kolejna mapka. Poczekamy sekundkę I ja pokażę wam, jak na tej już prawidłowej mapie odnaleźć przyciski z expem. Ok, kiedy jesteśmy na tej części mapy, udajemy się tutaj po lewo do tych przycisków. Mamy tu Vault, aktywujemy to. Przechodzimy sobie do Vaultu. No i w tym miejscu jest jakaś tam kolejna mapka. Nas to też nie interesuje, ale interesuje nas ten kwadrat, na którym stoimy. W tym dokładnie rogu, tutaj z tyłu, po lewej stronie, jak się odwrócimy, będzie ukryty przycisk. Jest on dokładnie w tym miejscu, znak zapytania. Aktywujemy go. No i standardowo, jak we wszystkich moich filmach, mamy timer. Tym razem jest to 900 sekund. Musimy go przeczekać. No i kiedy ten timer dojdzie do zera, ja pokażę wam, jaki kod należy sobie tutaj wprowadzić, aby zostać przeteleportowanym na dalszą część tej mapki. Także ja wam to oczywiście na filmie pominę i widzimy się, kiedy ten timer dojdzie u mnie do zera. Ok, także mi już zostało 4 sekundy, zaraz timer dojdzie do zera. No i mamy 0, możemy wpisać kodzik, a kod do tej mapy to 7, 3, 2 i 4. Jeżeli coś byście źle wpisali, to standardowo tym przyciskiem resetujecie kod. Jeżeli wpisaliście go poprawnie, to również tym przyciskiem potwierdzacie, także klikam przycisk interakcji. Wszystko działa, zaczynam zdobywać exp za AFK. No i przenoszę się na dalszą część mapy. Swoją drogą <laughs> mega fajna to dalsza część mapy, jeszcze takiej nie widziałem. Ale no, teraz exp mi się już nalicza, już prawie 2000, a jeszcze nic nie zrobiłem, także zaraz pokażę wam, gdzie tutaj znaleźć ukryte przyciski, które wam tego expa jeszcze zwiększą. Ok, na wstępie musimy się dostać tam na dół, także tym tutaj urządzonkiem sobie tutaj zlecimy. Musimy się udać do tych bunkrów, także ja sobie tutaj podlecę jeszcze. No to nas trochę dalej wyrzuciło, ale sobie zaraz tam zbiegniemy na dół. Ja się może podbuduję, sobie tutaj zlecę lotnią. No, byłem trochę za nisko. Ale dobra, dobiegniemy sobie na spokojnie. I jak będziemy już przy tych hangarach, musimy znaleźć pewien plakat i na nim powinien być przycisk, ale to za chwilę wam wszystko pokażę na spokojnie. Swoją drogą dostałem już prawie 12 tysięcy expa i to jest tylko exp z AFK, który aktywował się po wejściu na tą część mapy. Także jego będziemy zdobywać cały czas, kiedy będziemy na tej mapce, czyli wystarczy, że nic nie będę robił, wystarczy, że będę sobie chodził po prostu po niej i tego expa zdobywam. Ale to już mniejsza, tutaj mam plakat, ale to nie jest ten plakat, szukamy plakatu z taką lornetką. Powinien być on gdzieś tutaj na obrzeżach tych budynków, zaraz go zlokalizujemy. Wejdziemy sobie tutaj, o jest tutaj, to jest dokładnie ten plakat z lornetką i na nim powinien być przycisk. Jest, jak widzicie, klikamy E.
No i teraz exp się zwiększa, dostałem ponad 20 tysięcy, to ciągle wzrasta. W razie co wezmę sobie jeszcze może ten jetpack, bo może się przydać. No i jak widzicie 76 tysięcy expa, prawie 80, o mamy teraz 94, mega to podskoczyło, zaraz dobiję pewnie do 100, no i mamy 112 i to ciągle rośnie, a to dopiero pierwszy przycisk na tej mapie, a jeszcze powiem wam, że parę jest przed nami, dlatego bez zatrzymywania się lecimy dalej. Teraz ponownie musimy się udać na dół, możemy sobie tam po prostu zeskoczyć, powinno być trochę szybciej. Zrobimy sobie to w ten sposób. Ok, udajemy się z tamtej strony tych hangarów na ten parking, ponieważ tam znajduje się kolejny przycisk, także wbiegnę sobie tam po tym dachu. Idziemy tutaj, idziemy w dół. Wchodzimy dokładnie tutaj na ten parking i tutaj koło tego samochodu powinien być przycisk, tutaj dokładnie przy kole, jest. Klikam E. No i exp znowu się zwiększa. Wszystko działa, także fajnie. A ja mam na liczniku już 140 tysięcy expa. Oczywiście to jeszcze nie wszystko, więc lecimy dalej. Kolejnego budynku, do którego musimy się udać, niestety nie widać, ponieważ są daleko, ale znajduje się on mniej więcej tam, dlatego podlecimy sobie tą wyrzutnią. Budynek się pojawia, a tutaj dolecimy idealnie na niego. Ja sobie tu podlecę, bo musimy wejść na jego dach. I w tym miejscu przy tym radarze jest przycisk, klikam E. No i znowu zdobywam expa. Prawie 200 tysięcy expa z trzech przycisków na jednej mapce, także naprawdę warto śledzić mój kanał, śledzić te filmy, zdobywać sobie tego expa. No i co, no jest to bardzo proste, jeżeli macie karnet i chcecie jak najszybciej wbić 100. level, no to te mapki to jest chyba obecnie najszybszy sposób na wbijanie tego expa. Ja ze swojej strony bardzo wam je polecam, ale nie mówię jeszcze koniec w tym odcinku, ponieważ jeszcze przed nami jest parę przycisków, dlatego lecimy dalej. Przebiłem właśnie 200 tysięcy expa i ponownie udaję się do tego budynku w lewą stronę. Tym razem wchodzimy sobie do środka, prawie że wpadłem idealnie w te drzwi. Wchodzimy tu, udajemy się w lewą stronę. Idziemy tutaj, szukamy telewizora, jestem tutaj po prawo, na nim jest przycisk, klikam E. No i wszystko jest proste, zdobywam dalej expa. A kolejny przycisk jest w tamtym budynku naprzeciwko nas, dlatego udamy się do niego. Musimy sobie tam trochę podlecieć. Zrobimy to tak. O, niestety za późno rozłożyłem lotnię. Ale zaraz to zrobimy, podbiegniemy tam sobie po prostu.
No, chwilę mi zeszło, ale jestem na górze. Teraz musimy udać się do środka tego budynku. Musimy znaleźć sobie drzwi, które są tutaj. Wchodzimy, udajemy się na schody, wchodzimy jedno piętro. I tutaj po lewej stronie jest przycisk, klikamy i wszystko się zalicza. I na sam koniec udajemy się w lewą stronę, schodzimy sobie tutaj po tym meteorycie. Musimy się udać dokładnie tutaj. Tu mamy wejście do środka i tutaj na tym radarze jest kolejny ukryty przycisk. Klikamy. To nas przenosi na farmę expa, możemy sobie tutaj wziąć miniguna. Tym minigunem możemy sobie strzelać tutaj do tych celów, które będą nam dawały expa. Także możecie sobie tutaj trochę postać, przy okazji zalicza wam się cały czas exp z awczenia. I dodatkowo właśnie z tego strzelania macie kolejnego expa. Także co, to by było na tyle na tej mapce. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie pod nim łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem na moim kanale, bo lecimy po 100 tysięcy subskrypcji i napiszcie w komentarzu, ile expa dostaliście z tej mapki oraz który macie obecnie level karnetu. Ja jeszcze raz przypominam wam o moim kodzie Matix przez 2 w sklepie z przedmiotami. Jeżeli coś z nim zakupicie, to możecie wrzucić zrzut ekranu na mój serwer Discord, do którego link jest w opisie, a wtedy otrzymacie ode mnie specjalną rangę wspierającego. Jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i cześć!